Nad rebrandingiem pracujemy już prawie 2 lata. W zeszłym roku zrobiliśmy badania marki i okazało się, że niekoniecznie nasza marka jest popularna. To znaczy Bank Spółdzielczy w Toruniu kojarzył się z innymi bankami spółdzielczymi, których jest prawie 200 w Polsce zrzeszonych w grupie SGB.
To, co najważniejsze, no to zmieni się nazwa banku. Chcieliśmy jednocześnie pokazać, że jesteśmy bankiem nowoczesnym, ale jednocześnie nawiązać do tradycji i do miejsca, z którego tak naprawdę bank się wywodzi. Mikołaj Kopernik, po łacinie Nicolaus, stąd nazwa. Mamy 12 placówek, będą one pracowały pod nowym brandem, także w każdej w zasadzie trzeba wymienić kasetony, w każdej trzeba wymienić, jeżeli są oczywiście pylony. Widać, że to jest duża praca. No i tutaj w Toruniu chyba na naszej centrali będzie to najbardziej widoczne z tego względu, że wymieniamy oprócz zwykłych kasetonów także cały logotyp.
Znaleźliśmy świetną firmę, Graffico, która wykonuje materiały świetnej jakości.
Mimo tego, że prace są bardzo skomplikowane i prowadzone w zasadzie przez cały czas, prowadzone są one w ten sposób, że nie zakłócają ani pracy naszych placówek, ani nie zakłócają dostępu do nich.
Mamy nowe kasetony, totemy, semafory, czyli całe oznakowanie zewnętrzne placówek.
No i efekt jaki jest, to każdy może zobaczyć. Zapraszamy do naszych placówek. I dziękujemy firmie Graffico, bo to oni wszystko montują, w związku z czym duża zasługa ich i ich doświadczenia.